Hej, witajcie w kolejnych częściach Age of Empires, The Rise of Rome. Odenathus i Persowie. To będzie kolejna misja. No i oczywiście powracamy do kampanii Wrogie Imperium, gdzie zajmiemy się właśnie ostatnią misją z tej kampanii. I szczerze mówiąc, ona nie jest jakaś trudna. No, chyba że pójdzie coś nie tak. A na samym początku misji to jest bardzo możliwe, że coś może pójść nie tak. Więc jeśli tak będzie, no to zresetujemy misję. I zaczniemy jeszcze raz. No, zobaczymy, jak to będzie. Ale nie powinno być aż tak źle, mam nadzieję. Imperator Rzymu i jego wojska poniosły sromotną klęskę w walce na wschodzie. Teraz na tobie, Odenatusie, księciu Palmyrii, spoczywa ciężar ochrony wschodnich granic państwa. Persowie oblegli Edessę i zajęli okoliczne miasta. Musisz wyrzucić nieprzyjaciela z tej prowincji. Zniszcz siły perskie. No, czyli misja dosyć standardowa. Po prostu zniszczyć wszystkie jednostki naszego przeciwnika, czyli Persów. Oczywiście teraz gram jako Palmyria. No, to chyba wiadome. I y, Palmyria ma y, specjalną rzecz. Taką fajną specjalną rzecz, że osadnicy, jeśli chcemy ich wyprodukować, kosztują, jak mogliście zauważyć, aż siedemdziesiąt pięć żywności, więc troszeczkę więcej, o piętnaście punktów więcej. Więc to jest taka rzecz. Tutaj mamy całkiem niezłą obronę na sam początek. Mamy tu też osadników poza murami. Pierwszy raz mamy takie mury, które już nas bronią. Nie tak, że musimy sami je robić, czy coś. Więc stwórzmy paru osadników, powiedzmy tylu, którzy pójdą na drewno, bo by się przydało oczywiście. Ehm, hmm, no tego na razie nie zrobię, nie mogę na razie ulepszyć moich wieżyczek. Więc y, ty chodź tutaj. E, osadnicy też y, troszeczkę lepiej wydobywają nasze surowce. Idzie, idzie to im nieco szybciej. No, w ogóle jeszcze, e, ponieważ y, mają te... Mm, kosztują aż siedemdziesiąt pięć żywności, no to ich pancerz jest podniesiony o plus jeden. Więc y, będą mieli troszeczkę większe szanse na przeżycie, ale tak odrobinkę tylko, więc to nie jest aż takie istotne. No, ale no, jeden do pancerza już kosztują więcej, więc no. Musimy jakoś z tym sobie radzić. Zwiedźmy to miejsce, naszą bazę, by się przydało zobaczyć, jak tutaj nasza baza się prezentuje. Okej, tutaj zaczniecie wydobywać drewno. O, właśnie tutaj. Jeśli już tylko ta czwórka e, osadników się stworzy.
I zaczniemy produkcję wojska, które już będzie poza naszym terenem. Zaczniemy to robić gdzieś tutaj. I tutaj oczywiście. Za chwilę by się przydało zrobić troszeczkę więcej wież w tamtym miejscu, żeby nasi osadnicy oczywiście byli bardziej bezpieczni, bo jak na razie nie są bezpieczni. Bo oczywiście wróg tutaj gdzieś patroluje teren i może nas zaatakować w każdej chwili. I jeśli już zaatakuje, to nie będzie zbyt dobrze dla nas. Ale dobrze, że na razie go tutaj nie widzę. Chociaż jego armie są całkiem niedaleko, szczerze mówiąc. Więc bo mogłyby mi zagrozić, ale zobaczymy, jak to będzie. Eee... Dobra, na razie tutaj nic nie mam specjalnego do zrobienia. Za chwilę to ulepszę, jeśli tylko będę mógł. I za chwilę też właśnie kolejni osadnicy pójdą już na żywność, żeby mieć jej nieco więcej, ale ty zbuduj mi jeszcze dodatkowe dwie chaty, jakby co, bo już moja populacja trochę spada. E, mamy też wielbłądy i wielbłądy, wielbłądy chyba miały też coś specjalnego, jeśli chodzi o Palmyrię. E, wielbłądy chyba poruszały się szybciej, z tego co kojarzę, ale nie jestem pewien. I tak z nich nie skorzystam chyba za bardzo. Ile one kosztują? Kosztują złoto, więc trochę słabo. No ale dobra. E, ty masz iść tutaj, tak? Chyba tak. Na drewno. Więc jeśli już tylko zbudujesz tą chatę, no to pójdziesz. A wy będziecie dalej tutaj zbierać żywność, jeśli już tylko powstaniecie z martwych. Okej. No oczywiście nie ma tutaj <laughs> tańszych budynków, jak to było w Rzymie. Więc to jest taki minus. Nie mamy też Helepolis. Więc no, kolejny minus, ale z tym sobie jakoś poradzę. Mam nadzieję. Hmm, to nie zrobię. Jak na razie jeszcze troszeczkę mi tego wszystkiego brakuje. Żywność, jak widać, całkiem szybko się teraz zbiera, skoro mamy jeszcze tutaj dwóch, e, dwóch cwaniaczków. Jeszcze tutaj jest złoto i kamień, to też by się przydało zbierać. I cały teren już w naszej bazie zwiedzony. Przydałoby się te mury ulepszyć, jakby jakiś wróg postanowił jednak mnie tutaj odwiedzić. I za chwilę też przyda się ulepszyć e, troszeczkę moje e, wieże, żeby też były nieco lepsze. Hmm. Pancerz łuczników mogę też zwiększyć, ale jeszcze chwileczkę, jeszcze troszeczkę żywności. I to zrobię, bo chyba mi się przyda dosyć w tej misji. Bo tutaj będę całkiem sporo z łuczników korzystać. Eee, pancerz był tutaj, ok. Dobra, lecimy z tym.
Co my tutaj mamy? Na razie nic specjalnego. Nic się tutaj za bardzo nie dzieje. Więc y, jakie ulepszenia by teraz zrobić? Hmm, czy to mi się przyda? Wiem, że tutaj mogę jakoś zrobić y, rydwany. Tylko nie pamiętam, jak się robiło takie rydwany. Bo mogę to robić już w tej epoce, ale zapomniałem, jak to się dokładnie robiło. Okej, tu jest łucznik. Dosyć niemiło by, gdyby tutaj podszedł i już zaatakował. Więc y, zrobię tutaj koszary łuczników. Okej, na razie nie mogę ich robić. Hmm. Może to potrzebuję? Kto tam wie? Chyba że potrzebuję, nie wiem, zasięg broni strzelnicy, strzelniczej? To też możliwe? Że tego potrzebuję? Bo na razie ich nie mogę za bardzo robić. Hmm. Więc wydaje mi się, że to też by było do tego potrzebne. Ale się okaże. Jak zwiększę teraz zasięg, no to chyba wie, że będę strzelać oczywiście dalej. Więc y, będę musiał się na to przygotować. Że ten wróg mnie zaatakuje w końcu. Ale jeśli już stworzę rydwany, no to nie powinno być aż tak źle. Chyba że teraz y, nie będę mógł tego zrobić za bardzo. Bo to nie jest to ulepszenie, o którym myślę. Chyba że po prostu muszę zrobić to. Ale to byłoby dziwne. Więc zobaczmy. Może to zadziała. Jeśli już to zadziała, no to to wycofam, bo będzie mi niepotrzebne. Tak szczerze mówiąc. Hmm. Wieżę też za chwilę ulepszę. Jeśli już tylko będę mógł, oczywiście. Hmm. I pałac za chwilę zbuduję, żeby móc tutaj jeszcze więcej rynku zbudować. Żeby jeszcze więcej osadników tutaj mi powstało. A wy, wasza dwójka, może zbudujcie tutaj kolejną wieżę. Dla, lesły, le, dla lepszej obrony. Tutaj prawie się stworzyło. I jak to wygląda? E, nie. O, o. Zaczyna się. Armagedon. Zbudujmy. Aj. Aj. Aj, aj, aj. Atakuje cię. Atakujesz mnie. Aha. Okej. To nie to. Lol. Może to. Może po prostu muszę opracować tą rzecz. Wredny, wredne łuczniki i katapulty. Co wy chcecie? Czemu wy tutaj mnie atakujecie? Nie.
Oni to lubią. Czy ja zdążę to zbudować zanim... Hm. A może nie zdążę, bo już mnie tutaj atakują. I za chwilę pewnie wieża przyjdzie. Znaczy, ta wieża przyjdzie. Przyjdzie ta katapulta. Ale ona nie jest zbyt potężna dla mnie. E, mam to? Tak, to już się tworzy. Pewnie to będę musiał mieć. Bo już nie pamiętam, szczerze mówiąc, co muszę mieć do tego, żeby móc rydwany robić. Bo dawno rydwanów nie robiłem. Ojoj. Jeszcze więcej łuczników przybyło. Więc zróbmy kolejną wieżę. Czemu by nie? Nie mogę. Bo zabrakło mi jeszcze troszeczkę kamienia, którego ty nie zbierasz. Okej, zmieńmy to. O, no właśnie, koło. Potrzebowałem koła, żeby robić rydwany. Warto to zapamiętać. Więc rydwany. Czas je stworzyć trochę. Żeby się bronić przed tym wszystkim, co tutaj mnie napada. Z całą pewnością się to przyda. Okej, dawaj mi kamień. Dalej. E, a ty przestań mi strzelać w osadników. Gdzie jest tam ta katapulta? To jest dobre pytanie. Bo za chwilę może mnie zaatakować. Bardzo niedobrze dla mnie. Zostaw mnie. Ty zbóju, ty. Dobra. Wieża. Numer dwa. Okej. Chodź ty. Zaatakuj go. Dobrze. E, mogę tworzyć już, e, widzę, mm, to, czyli to, pałac. Więc zbudujcie go jak najszybciej. E, co ciekawe, jedna rzecz, jeśli chodzi o to, jak widzicie, nie musimy płacić trybutu za mm, handel, czyli wysyłamy dokładnie tyle, bez żadnego procentu. Więc to jest całkiem ciekawa rzecz. I podczas handlu chyba, podczas handlu statkami to... Oj. Możemy zdobyć więcej złota. To jest ok, jak najbardziej.
Dużo łuczników macie, przyjaciele, dużo łuczników. Ale nie, nie dacie rady, wybaczcie. Umrzecie. Nie macie ze mną szans, wiecie? Ej, przestań. Ty zbóju ty. Zły człowieku. Zostaw moich osadników. Są mi potrzebni. Ja was zaraz zaatakuję i co wy na to? Co wy powiecie na to, jak ja was zaatakuję? Jak tak można atakować niewinnych ludzi? No oni mogą. Oni na-, najwyraźniej mogą. Bo tak. Dobra. Zbierajcie. Mm. Czy to mi ulepszy też yy, te rydwany? W Rzymie takich nie mogłem robić, z tego co kojarzę. A szkoda. Bo taki, taki konny łucznik może mi czasami bardzo pomóc. Znaczy, yy, łucznik na rydwanie. Bo konnych, konnych łuczników też będziemy mogli tutaj zrobić za niedługo. I tym się też zajmę, oczywiście. Bo tacy konni łucznicy by się przydali. Ojoj. Ej! Ty draniu, ty! Co ty robisz? Wynoś się! Jak mogłeś przejąć mojego osadnika? Oj. Zabijcie! Co za zbóje? Za z, źli ludzie. Jak tak można przejmować moje jednostki? He? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Chodź tutaj. Dziadku. Zdychaj. Co się dzieje? O! Katapulta, powiadacie. Która chciała... A! Która zniszczyła mi tutaj wieżę. Okej, nawet tego nie zauważyłem. Ej! Co to ma znaczyć? Ty. No. Kara. Nawet nie zauważyłem, że tutaj mi zniszczyli tą wieżę. Okej, niech będzie. No już trudno. Jak tak musi być, no to tak musi być. Yy, dobra, przydałoby się za chwilę też zbierać więcej złota, bo troszeczkę mi go brakuje. A chciałbym przejść do kolejnej epoki, więc yy, chodźcie. Bo powiedzmy wasza piątka, pójdzie tutaj na to złoto. Okej, mamy rynek, jeszcze więcej osadników. I dobra, zbieraj dalej żywność. I wam się tutaj powoli już kończą farmy, z tego co słyszę. Więc budujmy dalej.
Okej. Ty? I zbieraj złoto. A przydałoby się jeszcze zbudować trochę chat, bo już powoli zaczyna mi brakować, więc yy, chodź. A ty zbieraj żywność. I wieżę. Wieżę. Ile mi jeszcze brakuje? Jeszcze troszeczkę i będę mógł je zro- zrobić. Ale jeszcze momencik. Bo chciałbym mieć nieco lepsze wieże. Żeby troszeczkę lepiej mi tutaj broniły mie- mojego miejsca. Mojego terenu. Okej, zbieraj. Tutaj jeszcze rydwan się tworzy. Spoko. Bardzo dobrze. I już mogę chyba to zrobić. No właśnie. Jeden osadnik chyba wystarczy do kamienia, coś mi się wydaje. Ale się okaże. Okej, ty też tutaj już zbieraj złoto. A ty pomóż w chatach. Yy, ty. Czemu wy i... A. No dobra, niech wam będzie. Co, odpuściliście? Już się boicie? Już się boją, cwaniaki. Już się boją. Pewnie nie. Za chwilę tutaj przyjdą ze swoją armią z, z zniszczenia i będzie po mnie. Pewnie tak zrobią, ale... Ja też mogę im coś zrobić bardzo przykrego. Coś bardzo przykrego. Jak wysłanie tych oto... Te, tych oto rydwanów na ich ziemię. Tutaj gdzieś mają wieżę. Z tego co kojarzę, więc... Yy, o właśnie, jest tutaj. Mam do niej zasięg spokojnie. Ona nie może mi nic zrobić za bardzo. Ale może się jednak odsunę. I poniszczę im troszeczkę osadników. A co tam? Oj. Czego pan chce? Nie pożyłeś za długo? O. Ty też. Nic, nie, nic mi tutaj nie zrobiłeś. Wybacz, ale nie wyszło. Osadnicy i łucznicy. Okej. Zobaczmy, jak bardzo dacie radę. Nie dajecie. Tam zostanie parę rydwanów dla obrony, a tutaj im trochę pokrzyżuję plany i zniszczę im tych osadników, żeby mieli troszeczkę przechlapane. O, cześć. Co by pan chciał? Pan by chciał umrzeć, nie? Daję to panu. Jak tak bardzo pan chce. A ty zbieraj złoto. E, gdzie jest ten? O, tutaj jesteś. Rób pole. Mm. Ty. Widziałem tam jeszcze jednego osadnika, który gdzieś tam pełzał. Aj.
Dobra. Ty jesteś w mojej pułapce. Żegnaj. Persja raczej nie da rady, coś mi się wydaje. Że padnie szybko. Co wy próbujecie? Wysyłają każdego osadnika, którego się da, na to, żeby naprawił tą jedną rzecz. No nieźle. No teraz kogo? A ciebie, dobra. To im nieco przeszkodzi. To im nieco bardzo przeszkodzi w ich planach zabójczych. Ale zróbmy coś jeszcze. Przeszkodźmy im jeszcze bardziej. O proszę. Co my tutaj mamy? Katapulta. Oj. Katapulta może nam też przeszkodzić, jeśli się nie postaramy. O! Trafiła. No dobra. Ty. Czujesz ten ból? Czujesz go? Chyba poczuł. A, a dobra. Ucieka. Teraz poczuł. Naprawił to? Naprawił to. Hm, cwaniak wredny. Udało mu się to naprawić. Hmm. Dobra. Wjeżdżamy do ich bazy. A co tam? Lecimy na całego. Postaram się im zniszczyć wszystko, co się da. Jak najbardziej tylko się da. Ty, ty też. Ty też musisz umrzeć, wybacz, ale umrzesz. No chodź. Nie zaboli. Aż tak bardzo. Aż tak bardzo nie zaboli. Mogę cię zdjąć za, za momencik, jeśli nie uderzaj mnie. Tak się nie robi za bardzo. E, dobra, teraz wy... Mm, zbudujcie mi tutaj kuźnię. I przydałoby się tutaj... Oj. Oj, oj, oj. Przydałoby się za chwilę zrobić farmę, ty farmę tylko... E, tutaj się dzieją złe rzeczy. Bardzo złe rzeczy bym powiedział. Jak atak tych panów. Dobra. Jeszcze ty. Wredni zbrojni, którzy myślą, że dadzą mi radę. Heh. Tak mi dajesz radę. Dokładnie tak. Oni już nie mają jak tego naprawiać? Hm. Ciekawe. Bo na razie nikogo tutaj nie wysyłają, żeby naprawiał. E, dobra. Więc farmy. Spróbujmy jeszcze raz je naprawić. O, cześć. E, ty. Tutaj i będzie teraz wszystko dobrze. Ruszajmy do bazy. Zobaczmy, co tam u nich. Bo tutaj gdzieś w pobliżu powinna być.
O, cześć. Problemy z drewnem? Nie możecie odbudować budynku? I macie katapulty. Dobra. Raczej onagery, czyli tą słabszą wersję, która i tak mnie trafia.